W ramach czternastej kolejki czwartej Ligi Dolnośląskiej w piłkę nożną mężczyzn zespół K S Piast Spas Nowa Ruda podejmował na własnym boisku G K S Polonię Trzebnica, który w tabeli ligowej zajmował dziewiąte miejsce z dorobkiem ośmiu wygranych pojedynków, dwóch remisów i sześciu porażek.
Nie jestem zadowolony w pełni, bo można było więcej wycisnąć z tego zespołu. Przede wszystkim w ostatnich kolejkach mieliśmy, mamy teraz taki, taki dołek, problemy, problemy kadrowe i problem ze strzelaniem bramek. Mam nadzieję, że dzisiaj to się odwróci.
Zespół gospodarzy Piast Spas Nowa Ruda w dotychczasowych rozgrywkach spisuje się bardzo dobrze. W tabeli ligowej zajmował szóste miejsce, do tej pory wygrał siedem spotkań, zanotował pięć remisów i trzy porażki.
Zdobywamy bardzo ważne punkty i mam nadzieję, że, że będziemy je zdobywać jeszcze. Jeszcze mamy trzy kolejki do rozegrania.
Zespół Piasta jest na fali wznoszącej, ostatnio wygrany z Mechanikiem Brzeziną pięć do trzech i z M K P Wołów dwa do jednego powodowały, że zawodnicy do tego spotkania podchodzili w doskonałych nastrojach.
No wygrane na pewno nas budują, ale nie ukrywam, że mamy bardzo dużo problemów kadrowych. Po ostatnim meczu wypadł nam kapitan zespołu Ernest Polak, więc kolejny zawodnik dzisiaj nie może grać. Dodamy do tego Limę plus Osickiego, więc to jest trzech kluczowych zawodników, którzy dzisiaj nie mogą z nami zagrać.
Natomiast zespół gości G K S Polonia Trzebnica w ostatnim okresie zanotował dwie porażki z Bielawą Bielawianką dwa do pięciu i Sokołem Marcinkowice zero do jednego.
Ta druga porażka przede wszystkim nas boli, bo, bo to, był pier- to była pierwsza porażka u siebie w tym sezonie, w tej rundzie, bo wygraliśmy wszystkie dotychczas spotkania. Poza walkowerem oczywiście, który otrzymaliśmy za, za nieuprawnionego zawodnika i, i liczyliśmy, że ten mecz wygramy. No niestety mecz się ułożył tak, że dostaliśmy bramkę z kontrataku, no i dużo pracy jeszcze przed nami, żeby, żeby ten, ten plan minimum, jaki założyliśmy sobie, czyli trzydzieści punktów, zrealizować.
Zespół Polonii nie zagrał w swoim najsilniejszym składzie. Zabrakło w meczu na pozycji środkowego obrońcy Lamorskiego, bocznego obrońcy Calińskiego i środkowego pomocnika Matkowicza. Spotkanie rozpoczęło się bardzo dobrze po myśli Piasta Spas Nowa Ruda, który już w piątej minucie spotkania zdobył bramkę, kiedy to w polu karnym gości Pedro podał piłkę do niepilnowanego Kucharskiego, który pewnym strzałem pokonał bramkarza Polonii Buchlę, dając prowadzenie Piastowi na jeden do zera. Zespół Piasta próbował pójść za ciosem i w dwunastej minucie niemal by mu się udało zdobyć drugiego gola, kiedy to Florian dośrodkowywał w pole karne, a piłkę na główkę przyjął Chabrowski. Jednak na posterunku był bramkarz Polonii Buchla, któremu udało się obronić strzał na bramkę. W dwudziestej dziewiątej minucie Polonia Trzebnica przeprowadziła groźną akcję zakończoną strzałem z dystansu Reitera, który pokonał zbyt mocno wysuniętego bramkarza Piasta Steca i doprowadził do remisu na jeden do jednego. Pomimo ataków ze strony Piasta do końca pierwszej połowy wynik już nie uległ zmianie. Druga połowa rozpoczęła się od groźnych ataków ze strony obydwu zespołów, jednak akcje były nieskuteczne, gdyż nie kończyły się zdobyciem bramki. Im bliżej końca meczu, to były coraz to większe emocje. W jednej z akcji po wybiciu piłki przez Steca piłkę przejął Chabrowski, który przypadkowo przy wyskoku do główki sfaulował zawodnika gości Fronia, za co otrzymał żółtą kartkę. Rozstrzygnięcie spotkania na korzyść Polonii Trzebnica nastąpiło w ostatniej minucie w doliczonym czasie gry, kiedy to bramkarz Piasta Wyraził swoje niezadowolenie, a sędzia za to ukarał go żółtą kartką i w dodatku podyktował rzut wolny pośredni na piątym metrze bramki Piasta. Zawodnicy gości wykorzystali nadarzającą się okazję do zdobycia gola. Omijając mur, Reiter zdobył bramkę dla G K S Polonii Trzebnica na dwa do jednego i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie.
Zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, a pomyliłem się jedynie w jednym aspekcie. W drugiej połowie boisko nam nie przeszkadzało, żeby grać wieloma podaniami i tworzyć sytuacje. Mieliśmy mnóstwo dośrodkowań, trzy sytuacje stuprocentowe. Zawodnicy nasi niestety nie, nie mogli sfinalizować z uwagi właśnie na stan boiska, ale w końcu dziewięćdziesiątej trzeciej minucie dopięliśmy swego i wygraliśmy ważny mecz.
Myślę, że nie jest to zasłużona przegrana. Nie potrafiliśmy do, dowieść tego remisu do końca. Mieliśmy swoje problemy personalne i to jakby zadecydowało o tym, że, że przegraliśmy mecz.
Kolejne mecze ligowe już w najbliższą sobotę, czternastego listopada. Oba zespoły zagrają u siebie. G K S Polonia Trzebnica będzie podejmować Lechię Dzierżoniów, a K S Piast Spas Nowa Ruda Sokół Wielką Lipę.